Cześć, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób przygotować taki pyszny chlebek z mąki z ciecierzycy. W sumie jest to placek, nazywam go ala chlebek i jest to tak zwany chlebek nicejski, inaczej socca. Jest bardzo prosty do przygotowania, każdy laik sobie z nim poradzi. Jest to produkt bezglutenowy, bardzo, bardzo zdrowy. Także jeżeli chcecie zobaczyć, w jaki sposób przygotowuję i w jaki sposób podaję ten przepyszny chlebek, zostańcie ze mną. A zatem przechodzimy do pracy. Czego będziecie potrzebować do wykonania tego przepysznego, bezglutenowego chlebka, no albo placka, jak kto woli. Otóż 100 gramów mąki z ciecierzycy. Mąka z ciecierzycy jest bardzo wartościowa, zawiera spore ilości białka, jest bezglutenowa i naprawdę warto się zainteresować taką mąką. I taką mąkę będę sobie przesypywać do pojemnika, w którym wszystko będę blendować. Więc przesypuję sobie mąkę łyżką, bo ja tutaj mam taką dosyć wąską szyjkę, więc mogłabym porozsypywać. 100 gramów mąki z ciecierzycy to jest tak szklanka, więc nawet nie trzeba ważyć. Ja zawsze ważę, bo ja sobie mam taką podręczną, niewielką wagę i ważę każde produkty. 2 łyżki oliwy. Oczywiście chyba nie muszę powtarzać, że oliwy extra virgin tłoczonej na zimno. Oliwa z oliwek ma dosyć wysoką temperaturę dymienia, bo około 200 stopni, a nawet ponad, więc jak najbardziej nadaje się na przykład do pieczenia, bo oczywiście ten chlebek będziemy zapiekać. Teraz 1/2 łyżeczki soli, łyżeczka dobrego, ekologicznego proszku do pieczenia. Proszek do pieczenia można pominąć, ale ja jednak dodaję, bo placek, chlebek jest bardziej pulchny. Oraz łyżeczkę soku z cytryny. I na koniec 200 ml wody. Teraz to wszystko będę blendować. Można zrobić to ręcznie, ale ja zdecydowanie wolę zrobić to w mikserze, bo te wszystkie grudki, które zawiera mąka z ciecierzycy, a ona lubi się grudkować, bardzo pięknie zblendują się i powstanie bardzo ładna, gładka masa.
Masa jest już zblendowana i teraz będę przelewać do foremki. Ja używam takiej foremki o wymiarach 26 cm na 19 cm i zanim wleję tą masę do foremki, to ją najpierw natłuszczę olejem kokosowym. Mam taki patent, że rozprowadzam olej kokosowy ręcznikiem jednorazowym kuchennym. I bardzo fajnie mi się to sprawdza, bo olej kokosowy jest stały w pewnej temperaturze i trzeba go dokładnie tutaj rozprowadzić. Foremka jest już nasmarowana, więc teraz wyleję to ciasto. I zobaczcie, jest ono płynne, tak jak ciasto na naleśniki, ale nie ma się co martwić, ono pięknie, pięknie się upiecze. I teraz tą formę z tym ciastem wstawiam tak na 2 godziny do lodówki. Nie jest to konieczne, ale moim zdaniem lepiej to zrobić, ponieważ placek lepiej wychodzi, jest pulchniejszy i smaczniejszy. Takie jest moje zdanie, więc możecie wypróbować, czy lepsza jest wersja z wstawieniem na 2 godziny do lodówki, czy bez. Minęły już 2 godziny, ciasto zgęstniało, bo o to w tym wszystkim chodzi, żeby zrobiło się ono gęściejsze i do tego właśnie potrzeba trochę czasu. Teraz będę piekła w piekarniku w temperaturze 180 stopni Celsjusza około 25 minut. Pamiętacie, jak mówiłam, że temperatura dymienia oliwy wynosi około 200 stopni Celsjusza, więc nie należy zapiekać takich produktów, do których dodajemy oliwę, właśnie w takiej temperaturze. Maksymalna temperatura to jest 180 stopni Celsjusza. Także pozostańcie ze mną, a zobaczycie, jak ten placek a la chlebek z ciecierzycy wyjdzie. Socca już mi się upiekła i tak wygląda w brytwance. Czyli jak widzicie, ciasto się doskonale ścięło i teraz będę je kroić. Ale to jeszcze nie koniec, bo pokażę, w jaki sposób ja taką sokkę jem. Ten chlebek pokroiłam sobie na 8 części w taki sposób. Tak mi wygodnie, bo jeżeli są zbyt długie, to się mogą łamać, a takie malutkie kanapeczki są sam raz. I nie zdziwcie się, że jak zjecie takie 2 albo 3, to się najecie, bo wbrew pozorom są one bardzo, bardzo syte. Te kanapeczki smaruję masłem migdałowym. Sypię Płatkami migdałowymi. No trochę tutaj migdałów, ale ja bardzo lubię takie połączenia. Troszeczkę czarnego sezamu. I na to plasterki kiwi. To jest tak trochę na słodko, może nie zupełnie na słodko, bo tutaj nie ma jakiegoś ekstra słodzenia, tylko kiwi, chociaż kiwi jest kwaśna, więc nie jest to tak typowo na słodko. No i to wszystko sypię wiórkami kokosowymi. Tutaj jest naprawdę bogactwo wszelkich składników odżywczych, tłuszcze, białko, węglowodany, w sumie wszystko tak zrównoważone, no i również witaminy, bo witamina C, która zawarta jest w kiwi. Także bardzo pożywne, zdrowe, bezglutenowe, przeciwzapalne danie. I tak pięknie to wygląda. Także takie przepisy, zdrowe przepisy są na moim kanale, więc jeżeli jesteście zainteresowani zdrową kuchnią, zdrowymi przepisami, zapraszam na inne moje filmy, które znajdziecie na kanale. Koniecznie zasubskrybujcie kanał. Więcej będzie takich przepisów, więcej porad. Serdecznie pozdrawiam, smacznego i pa pa!